Witam Państwa bardzo serdecznie z Estadio Cesar Jose Alvalade w Loiri. Jest godzina już dokładnie 20:45. Ostatni mecz pierwszej fazy rozgrywek grupowych. Mecz Bałkania Harinezja. Oczywiście każde spotkanie na antenie Cybersportu, jak i te. Już wychodzą w sumie obie jedenastki na murawa, a ja tak w chwili zastanowienia, oczekiwania powiem, że obie ekipy, tak według obliczeń najlepszych gazet sportowych, te dwie drużyny najlepiej się przygotowywały do treningów oczywiście i do mistrzostw. Skład Bałkanii na naszych ekranach. Mogą sobie Państwo przewinąć. I teraz Harinezja już przeczytam. W bramce z numerem 1 Gor, w obronie A. Brown, Burns, Schult, Rodi, w pomocy jest Maxon, Fato kapitan, Peracino i w ataku mamy no w sumie takiego cofniętego trochę Reydona z dziesiątką, z trzynastką Lucasello i dziewiątką Angelone. Nie specjalizuje się za bardzo w piłce, który gra na swoich ziemiach, tak można powiedzieć. A teraz Niarku, świetne zagranie do Sydneya, Sydney! I broni fenomenalnie Gorn. Jeszcze nie koniec Sydney, Ingersoy. Jak wykona ten rzut wolny? Niarku uderzył z daleka i aj, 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 ponad bramką. Ale strzał był po prostu godny takiego piłkarza Harinezji w niebieskich strojach. Teraz znów Angelone. I znów Ziku, szykuje się znowu kontra niebezpieczna. 2 na 2. Jeszcze tam się przyłącza Ziku. Jest szansa Sydney. Sydney! Oj, oj. Chyba mógł już zagrywać do Ingershoya, który nam wbiegał, albo na do tyłu. Tylko wątpię, żeby go widział nawet napastnik South Igły. A nie, przepraszam, West Metropoli. Ingersoy. Ma dużo miejsca Ingersoy. Rodi próbuje go dogonić. Sydney. Nie ma spalonego, jest szansa. I 1-0. Makiok. Świetny gol, ale naprawdę jakaż piękna akcja Bałkanii. Ale naprawdę godny podziwu jest szczególnie Sydney, który naprawdę co do linii. Makiork po prostu teraz też pod tym strzałem pokazał, że umie, no w sumie lepiej mógł się w sumie. Teraz tam Schult próbował coś zrobić. Makiork. Ładnie teraz Sydney, druga piłka i 2-0! Mark Ingersoy, druga świetna asysta Sydneya, któremu teraz bardzo dziękuję, napastnik Juventusu. To są naprawdę 2-3 minuty pogromu Harinezji przed końcem pierwszej połowy.
Spójrzmy na to jeszcze raz. Tutaj Sydney znów wyprowadził tą akcję, ma dużo miejsca, uciekał bardziej na prawą stronę i to wszystko zmyliło. Ingersoll tam po prostu wbiegł między Rodim a Bersem. Pouratować Gedo, jeszcze dobra piłka, Gedo może teraz pokaże swoją szybkość, pomocnik, obrońca na napastnik czasami. Gedo ma bardzo dużo miejsca, Gedo schodzi na prawą stronę, ale tutaj nie ma za dużo miejsca. Jeszcze Ziku, Ziku, poprzeczka! Jeszcze nie koniec, zaraz tutaj Ingersoll, ale on bodajże na spalonym, tak jest. Już odgwizdany był wcześniej spalony. Ale jeszcze tam chwycił piłkę Gorn. Bramkarz Harinezji. Uważać. Peracino. Oj, tam nie ryzykownie trochę Donga, ale od razu wstał. I szansa Kulati! I mamy bramkę Lucaselo, przepraszam. Ale naprawdę coś niesamowitego. Co za piłkę posłał prawą stroną Schwild. No ale... No trzeba to jeszcze zobaczyć jeszcze raz. Tu ryzykownie Donga, ale od razu odzyskał jakby przytomność. Schwild chyba taką... Być przysłowiową na pałę sobie posłał tą piłkę w pole karne. Bałkańczycy. Bałkańczycy wciąż przy piłce Niarku. I świetne zagranie do Makiorka. Drugi raz się nie udało zmylić tym samym sposobem bramkarza. Jeszcze nie koniec tam. Jest Ingersoll. Ingersoll uderzył! Świetna parada Gorna. Ależ mamy mecz, proszę państwa. W sumie jak prawie każdy. Ale można pokazać, że na tej śliskiej murawie można. Dangerous i idzie już kontra z Sydney. Sydney. Pomylił się teraz tutaj Abrown. Jest szansa, aby Abrown tam wrócił do końca. I mamy rzut rożny. A wcześniej, przepraszam, to się pomylił Roddy. A nie Burns, przepraszam. Tak, Roddy to biegł akurat przed... Jarku uderzył z daleka i obok bramki. 82 minuta, 2-1, wciąż mamy naprawdę... Nie powiem, że dramatyczny mecz, bo on nie jest taki, ale na dobrym tempie.